Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Zuzia. Przychodzę do Was z kolejną książką, którą przeczytałam. Niestety nie mam jej przy sobie, bo przeczytałam ją już dawno, ale tydzień temu dowiedziałam się, że powinnam czytać Lalkę. A jak ktoś wie, jakiej grubości jest Lalka, to pewnie zdaje sobie sprawę, że no jestem troszkę, troszkę z tyłu. W tydzień chyba przeczytałam jeden tom dopiero, a jest chyba 5 części czy coś. Ale wracając, chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić kryminałem, który no, jest kryminałem na światową skalę, napisanym przez Agatę Christie. Jeśli ktoś zna Agatę Christie, to na pewno wie, na jakim poziomie są jej książki, jak bardzo są skomplikowane, a jednocześnie potem po okazaniu się sprawcy, jakie były proste wszystko. <clears throat> Przepraszam, trochę mi głos szwankuje, ale... No i chciałabym Wam powiedzieć, o czym jest. Na wyspie wszystkie 10 osób zostało zaproszone przez nieznajomego im właściciela wyspy. Każdy został zwabiony czymś innym i każdemu inaczej się przedstawił ten właściciel. Nasze 10 osób zostaje uwięzione na wyspie i jest tam po prostu zostawiony taki liścik czy coś, który potem na początku wydaje się, że to taki zwykły liścik, a na nim wierszyk, takie no, o co chodzi? Potem okazuje się, że jest on kluczem sprawcy, tak jakby naszego psychopaty, można by powiedzieć. Może przeczytam Wam ten liścik, bo liścik jest całą fabułą naszej książki i po prostu na niej się opiera. Więc czytając Wam go, na pewno nie zdradzę Wam wszystkiego, a jednocześnie pozostawię Wam taki lekki smaczek, że tak powiem. I no przepraszam, jeśli będę się zatrzymywała, ale gardło. Raz 10 żołnierzyków pyszny obiad jadło. Nagle jeden się zakrztusił i 10 pozostało. Tych 10 żołnierzyków tak wieczorem balowało, że aż jeden rano zaspał. 8 tylko pozostało. 8 dziarskich żołnierzyków po Devonie wędrowało. Jeden zostać chciał na zawsze. No i tak właśnie się stało. 7 żołnierzyków zimą do kominka drwo rębało. Jeden zaczął się siekierą. 6 tylko pozostało. 6 wkrótce znęcił miodek. Gdy go z ula podebrali, pszczoła ukuła jednego i tylko w piątkę zostali. 5 sprytnych żołnierzyków w prawie robić chce karierę. Jeden już przymierzył togę i zostało tylko 4. 4 dzielnych żołnierzyków raz po morzu żeglowało. Wtedy Wychynął śledź czerwony, zjadł jednego, trzech zostało. Trójka miłych żołnierzyków zoo sobie raz zwiedzało. Gdy jednego ścisnął niedźwiedź, dwójka tylko pozostała. Dwóch się w słońcu wygrzewało pod błękitnym czystym niebem, ale słońce tak przypiekło, że pozostał tylko jeden. A ten jeden, ten ostatni, tak się przejął dolą srogą, że aż z żalu się powiesił. I nie było już nikogo. Nawiązania też do tytułu lektury. Ja wam powiem tak, czytałam dużo też kryminałów i dla mnie po prostu ta książka spełnia wszystkie wymagania, jakie powinien mieć dobry kryminał. Jest super, jest psychologiczna, niebanalne zakończenie. No i właśnie tak jak wspominałam, nie bez powodu po prostu sprzedała się w tylu ilościach egzemplarzy. Dla mnie mega mi się podobała na 100% i mam nadzieję, że Wam też, może przeczytaliście, bo jednak no jeśli ktoś, tak jak powiedziałam, zna Agatę Christie, to zna jej po prostu wysoki poziom książek, jej wysoki poziom intelektu i wprowadzania po prostu czytelnika w lekturę. Lektura ma chyba około 150 stron, ja ją pożarłam chyba w 3 godzinki czy coś, bo jednak trochę wolniej czytam. No ale dla mnie po prostu coś niesamowitego i właśnie tego szukam w każdym kryminale, gdzie trzeba poznać sprawcę i jego motyw. Ja się z Wami żegnam. Przepraszam, że nie przychodzę z lekturą, którą przeczytałam w tym tygodniu, ale no niestety nie mogłam akurat teraz. No i do zobaczenia, trzymajcie się, bądźcie zdrowi, no i na pewno czytajcie, bo Wam się to przyda i nie zostawajcie z lekturą na <laughs> jakieś 600 stron na ostatnie kilka dni. <laughs> Tak, do widzenia, pa!